Witam Was po długiej przerwie na kanale Dorian jeden dwa trzy cztery. Przepraszam widzowie za to, że nie było długo czasu mnie na tym kanale, że nic nie nagrywałem przez chyba już około rok, ale oto ogłaszam, że wraca, że wracamy z nagrywaniem w odnowionej, ulepszonej wersji. Dziękuję Wam widzowie za to, że nie straciliście nadziei na to, że jeszcze się jakieś filmy pojawią na kanale. I powiem Wam o, ty-, o tym, jakie mam plany co do tego kanału. O-, otóż na tym kanale planuję w dalszym ciągu publikować rzeczy związane z życiem osób niewidomych. Będą to rzeczy zarówno tak, yy, dla, bezpośrednio dla osób niewidomych, ale też będą rzeczy dla osób widzących. Będą filmy, które pokazują życie osób niewidomych, co ich codzienność, jak funkcjonujemy, jak piszemy, czytamy, poruszamy się, korzystamy z komputerów, wykonujemy prace domowe. To wszystko planuję pokazać Wam na tym kanale. Będę też prezentować różne urządzenia dla osób niewidomych. Będę też opowiadać różne dowcipy o osobach niewidomych, ponieważ jest ich naprawdę wiele. I, du- i dużo ich znam. I w najbliższym czasie planuję ich Wam trochę przytoczyć na kanale. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Wło-, włączcie też sobie powiadomienia, żebyście nie prze-, nie przegapili żadnych nowych filmów na kanale. I od teraz filmy będą pojawiały się częściej. Aczkolwiek może być dalej tak, że czasami się nie będą pojawiały przez dłuższą chwilę, ponieważ często nie mam do końca na to czasu, żeby nagrywać. Pozdrawiam Was widzowie i do następnego filmu.